Najwyżej nie obudzisz. Dobrze, ja nie będę dzwonił. Tak się martwię. Oby w szpitalu, który znalazł Oswaldo, uratowali wzrok Pedro. Taką mamy nadzieję. To najlepszy ośrodek na świecie. Oswaldo. Dziękuję. Udowodniłeś, jak zależy Ci na kuzynie i naszej rodzinie. Teraz zajmiesz się firmą. Bardzo dziękuję. Daj spokój, przynajmniej tyle mogę. Wcześniej to Pedro o nas dbał. Gdzie on jest? Spóźnicie się na lotnisku. Miał tu Cierpliwość. Fidel jest przy nim? Mam dokumenty, o które prosiłeś. Oby niczego nie brakowało. Ojciec przeczyta mi je w trakcie lotu. Nie myśl o firmie, tylko o sobie. Prześpij się w samolocie, odpocznij. Daj spokój. Skoro jest wszyscy zakupieni, Akcji z ostatnich pięciu lat. Tak, słyszałeś mnie? Chodźmy. Powiedz, czy słyszałeś, co powiedziałem? Pietro, kochanie, co się stało? Nie możesz teraz wyjechać. Dlaczego? Muszę ci o czymś powiedzieć. Jestem twoją mamą. Nie powiedziałam ci o tym wcześniej, bo nie przyszło ci to do głowy. Spójrz na siebie i na mnie. Nic nas nie łączy. Jesteś podobna do ojca. Kto nim był? Maksim. Chyba przez pomyłkę nałykałaś się prochu w to prawda. Jesteś wszystkim, co najpiękniejsze w moim życiu. Myślisz, że Maximo zwróciłby na ciebie uwagę? Pędzej zdradziłby Eloise z jakąś modelką, a nie ze sprzątaczką. Życie jeszcze wiele cię nauczy. Nie narzekam na edukację. Chodziłam do elitarnych szkół. Nie wierzę w te bajki Pozwól mi wyjaśnić Mircz! Zamknij się! Benito! Wracamy! Przesadziłeś z wygłupami Diana Słyszała Dziana usłyszała rozmowę Aitany z Kalitą Co dokładnie? Pan Benigno przekupuje zarząd firmy Chce zostać wybrany na prezesa Rozmówię się z nim Spokojnie, puść mnie Opanuj się Jeszcze ktoś cię usłyszy, spokojnie Trzeba uważać na takich ludzi Diana na pewno dobrze usłyszała? Tak, wierzę, że to nie żart. Dosyć zapłacą mi za to. Spokojnie. Puść mnie. Usłyszą cię. Sama chciałabym tam wyjść i wykrzyczeć, co mi leży na sercu, ale nie mogę. Właśnie. Dłużej nie wytrzymam. Uspokój się. Mam dość. Zachowaj zimną krew. Zrób to dla rodziny i dla Fiorelli. Fidel, dobrze ci radzi. Co zrobimy? Nie wiem. Już na ciebie czekają. Nie wiem, kto otrzymuje te pieniądze. Więc każę cię zwolnić. Nie radzisz sobie. Ja tylko pilnuję wydatków firmy. Rejestruję wszystkie operacje na koncie, ale nie zadaję pytań. Jasne, podaj mi numer tego konta. Zapiszę pani. Jeśli odkryję, że wiesz coś więcej, zwolnij cię. Bez obaw. Mówię prawdę. To trudna sytuacja. Ja najlepiej zaopiekuję się pęnym. Wiem, Ale będę tęskniła. Według wróciłaś z Włoch, ja lecę do Paryża. Liczyłam, że pomożesz mi w śledztwie. Mogę to robić na odległość. Będę codziennie dzwonił. Na to zawsze znajdę czas. Opowiesz mi o wszystkich postępach. Oczywiście. Gdzie Pedro? Powinniście już jechać na lotnisko. Inaczej nie zdążycie. Pośpiesz go. Już idę. Ja po niego pójdę. Ostatni buziak. Idę. Musisz się uspokoić. Nie mogę wyjechać. Ktoś nas usłyszy. Nie zostawię firmy oszustowi. Ciszej. Nie pozwolę na to. Co się tu dzieje? Ciszej. O co chodzi? Jesteś sam? Tak, już późno. Musimy jechać. Nic z tego? Nic z tego? Nic z tego? Dlaczego? Powiedzcie mi. Pan Benigno namawia członków zarządu, by wybrali go na prezesa. Skąd o tym wiesz? Jana słyszała, jak Aitana opowiadała o tym terapeutce Gaela. Jesteście pewni? Oczywiście to poważna sprawa. Firma trafi w obce ręce. Pan Benigno to zły człowiek, i bardzo niebezpieczny. Od 10 minut czekam na wyjaśnienia. Na razie nie usłyszałam nic konkretnego. Jest pan z rodziny Angelesów? nie. Dlaczego? No Jest pan podobny do Gaela. Po raz pierwszy ktoś mi to mówi. familiar Dlaczego chce mu pan pomóc? Lubię Mogę pana oskarżyć o nagabywanie mojego i pacjenta. I de una vez, es usted. Kim pan jest? No. Cóż, zgoda. Przyszedłeś doskonale. Przyznaj się, pracujesz dla dealera, który sprzedaje mi prochy. Nie mam z tym nic wspólnego. Dlaczego mnie śledzisz? Czego chcesz? Spokój się. Oddychaj. Zaraz porozmawiamy i wszystko wyjaśnimy. Nie powinniśmy nigdzie jechać. Muszę ostrzec Oswaldo. To nie jest dobry pomysł. Racja, pan Oswaldo jest porywczy. Najpierw sprawa akcji, teraz to. Będzie skandal. Jakich akcji? Pamiętasz, jak nieznana firma kupiła duży pakiet akcji ACO? Oczywiście. Należała do Beninia. Poszukał nas, żeby zostać akcjonariuszem. Proszę. Mogę usiąść? To niemożliwe. Pamiętam, jak przedstawił swoją ofertę. Jasne. Zastawił na nas pułapkę. Odkryłem to w dniu, kiedy miałem poślubić Aitany. Dlaczego nic nie powiedziałeś? Brak mi dowodów. Wolałem nie ryzykować. Mogłeś porozmawiać z babcią. Akurat miała kłopoty z pamięcią. O wszystkim powiedziałem jednej osobie. Komu? Oswaldowi. Teraz pomaga mi zdemaskować Benin. Wydawało się to rozsądne. Ale chyba panienka Fiorella ma rację. Pan Oswaldo jest zbyt porywczy. Na razie nie powinien o tym wiedzieć. Co robimy? Jak powstrzymasz Benigna? Można coś zrobić? Nie dopuścimy do zmian na górze. Musisz pozostać prezesem firmy. Trzeba zyskać na czasie. Gdybym tylko widział, pomógłbym. Więc udowodnisz, że widzisz. To niemożliwe. Nie ma rzeczy niemożliwych. Coś mi przyszło do głowy. Joaquina, te dijo la Joaquina mówiła prawdę. Naiwnie jak z ciebie. Uwierzyłeś jej? Dlaczego zwolniono ją z pracy? Pewnie zdenerwowała Eloisa, a teraz wciska mi Tak sądzisz? Szuka sojuszników. Liczy, że odpalę jej coś ze swojej doli. Przecież nie masz ani grosza. Eloisa może mi coś zostawić. Maksimo miałby romansować ze służącą? Sama spotykasz się z szoferem. Gdyby to była prawda, Eloisa zabiłaby Joaquinę. Nie przekonam cię? Nie, chodźmy. Już nie lubię tego miejsca. Źle mi się kojarzy. Poczekaj. Pożegnam się z Joaquiną. Szczęśliwej podróży. Dziękuję. Odezwijcie się, jak tylko wylądujecie. Dzwoncie w każdej sprawie. Spokojnie. Niczym się nie przejmuj. Zostawiasz wszystko w dobrych rękach. Musisz odzyskać wzrok. Uważaj na siebie. Chcę być na bieżąco. Dobrze, nie martw się. Dbaj o siebie. Stopień. Ostrożnie. Wiesz, że bardzo cię kocham. Oby twój plan się powiódł. Na to liczę. Chodźmy. Jak w Europie, dwa buziaki Dzwonię Jasne Uważajcie na siebie Pośpiesz się Dostajesz na stanowisku Nie martw się, się. Z Bogiem Dziękuję. Odprowadzę cię Przynajmniej wyszli o czasie Jestem pewna, że mój wnuk odzyska wzrok. Oczywiście. Tak będzie. Jak mogłam pomyśleć, że Roxana mnie zaakceptuje? Pójdź nie w was ta sama krew. Ale jesteście bardzo różni. Nie powinnam jej o tym mówić Straciła mnie ona zawsze Nie płacz Porozmawiam z nią Lepiej nie I tak mi nie wierzy Wiem, co zrobię Co? Zobaczymy się później nie powinieneś wysyłać Pedra do Francji. Wyleczą go, co w tym złego? Przestań. Przecież chcesz go tam zabić. Nieprawda. Wybij to sobie z głowy. Na odległość Pedro nie jest zagrożeniem. Teraz muszę się pozbyć Benigna. Nie rozumiem Myślałam, że jesteś przyjacielem rodziny de La Riva Kochanie Aitana jest mi potrzebna w drodze po Ale kocham tylko ciebie Przestań jestem Twoim mężem. Zaufaj mi. Kiedy prawda wyjdzie na jaw, oboje skończymy w więzieniu. Nic z tych rzeczy głupia się. Nie możemy sobie pozwolić na strach. Uwielbiam cię. Co robisz? Jakie namiętne usta. Po całym Proszę. Nie chcę. Jesteś żoną Oswalda Angelesa. Zawsze chcesz. Będziemy udawali, że Pedro poleciał do Francji. Nikt nie będzie niczego podejrzewał. Nie rozumiem. Chcesz go ukryć? Co na tym zyskacie? Jutro zjawi się na posiedzeniu Rady Nadzorczej i będzie udawał, że odzyskał wzrok. Nie chcę cię zniechęcać, ale to beznadziejny plan. Masz lepszy? On nic nie widzi. Wyjazd do szpitala w Paryżu to ogromna szansa. Doktor Elizalde miał co do tego wątpliwości. To jakieś szaleństwo. Pietro może leczyć się w kraju. To bardzo ryzykowny plan. Muszę iść, dzięki za informację o Aitani. Nigdy jej nie lubiłam. Ja Jej ojca również. Zrobimy wszystko, żeby nie dopuścić do przejęcia firmy. Biegnę do Pietra. Gdyby ktoś mnie szukał, mów, że jestem w stajni. Pa. Jak chcecie to zorganizować? Pierwszy, Śledziłeś mnie w kościele, a później na uczelni. Uspokój się. Nie zamierzam. Zdobyłeś mój numer telefonu. Nękałeś mnie. Chcę tylko pomóc. Poprzez dealera. Podając mi prochy. Nie miałem z tym nic wspólnego. Dorzucono mi coś do drinku. Mogłem zginąć. Nie mamy pewności, że on za tym stoi. Czego ode mnie chcesz? Mam lepsze pytanie. Kim jesteś? Jestem dawnym przyjacielem twojej mamy. Te zabawek. Nigdy nie dowiedziałem się, kim był ten człowiek. Ustedes. Ustedes, el señor que to pan spotykał się z nami w parku? W parku de Las Fuentes. Sí. Soy yo. Tak, to ja. Opracowanie wersji polskiej Karolina Łątys, czytał Radosław Popłonikowski.